Kao ginie od pnączy w rundzie drugiej za setnym otrzymanym obrażeniem, o ile nie wpadnie do wody. Podczas zadawanego obrażenia istnieje szansa, że Kao złapie się pnącza i zostanie przez nie przeniesiony. Jest to też szansa na wskoczenie na pnącze, skąd można przeskoczyć na jedną z półek. W ten sposób można to skomentować. Jeszcze jedno. Istnieje możliwość wskoczenia na ciernia po trafieniu. Gdy powróci, zada obrażenie, a K podwyższy, co ułatwia dostanie się na jedną z półek skalnych. Odnośnie obiektów z kolcami, postanowiłem zrobić film, w którym zliczymy wszystkie obiekty z kolcami. Dzień dobry wszystkim bardzo serdecznie, jestem pawlinson96. Jest to kolejna 62. część serii ciekawostkowej Świat Kangurka Kao Ciekawostki. W poprzednim filmie zliczaliśmy wszystkie sieci i drabiny. Tym razem będą to wszystkie obiekty z kolcami. Kangurek Kao. Poziom trzeci. A propos walca z kolcami w Kangurku Kao w trzecim poziomie. Te dwa pierwsze walce są natychmiastową śmiercią. Zatem zliczamy wszystkie walce i pnącza. Jednak będę je nazywał kaktusami. To był kaktus pierwszy. Tu mamy drugi kaktus. Oczywiście wiadomo, żeby pod nim nie podskakiwać podczas wdrapywania się. Następnie mamy w zależności od poziomu trudności serię walców. Maksymalna to seria 4 walców. Z innych poziomów trudności nie będę doliczał, dlatego że w pozostałych poziomach również mogą się różnić ilością. Ale nie widzę sensu sprawdzać każdego etapu z walcami na każdym z poziomów trudności. Skoro seria 4 walców, to dochodzą 4 walce. Te z kolei nie są natychmiastową śmiercią. W sumie mamy 6 kaktusów. Poziom czwarty. Kolejne kaktusy w poziomie czwartym. Kaktus siódmy, kaktus ósmy i kaktus dziewiąty.
Poziom 8. W poziomie 8 mamy kolejne 3 kaktusy. Kaktus 10, kaktus 11 oraz kaktus 12. Poziom 27. W tym poziomie mamy jeden kaktus. W sumie mamy 13 kaktusów. Nie licząc wcześniejszych w tym poziomie podczas jazdy na krokodylku. Jest 7 kaktusów dodatkowo, których nie policzyłem. Poziom 28. W poziomie 28 znajdują się dwa kaktusy po właściwej drodze do mety. Kaktus 14 i 15. Można je sobie oczywiście ominąć. Następnie na jednym z ślepych rozgałęzień znajdują się kolejne kaktusy. Kaktus 16, kaktus 17 i kaktus 18. Jak wspomniałem, ślepa ścieżka. Poziom 29. W poziomie 29 mamy dwa ostatnie kaktusy ukośnik w walce z kolcami. Kaktus 19 i kaktus 20. To są wszystkie kaktusy w Kangurku Kao 1. Jednak kaktusy są także w rundzie drugiej. Kangurek Kao runda druga. Poziom drugi. Ucieczka. W poziomie drugim kolejnej gry w trylogii znajdują się kolejne kaktusy, tym razem w postaci pnączy. Kaktus 21, kaktus 22, kaktus 23, kaktus 24, kaktus 25, kaktus 26, kaktus 27, kaktus 28, kaktus 29 i kaktus 30. Poziom trzeci. Wielkie drzewa. W poziomie trzecim za rozwalającym się mostem znajduje się 5 pnączy. Kaktus 31 oraz 32. Kaktus 33, 34 oraz 35.
Poziom 11. Wyścig. W poziomie z motorówką znajdują się pierwsze w rundzie drugiej walce z kolcami. Zatem kaktus 36, kaktus 37. Kawałek dalej mamy kolejny podwodny walec. Kaktus 38. To wszystkie podwodne walce w tym poziomie. Tym razem wygrana na tym filmie nie jest aż tak istotna. Poziom 15. Podróż na wyspę. Pod koniec poziomu znajdują się kolejne walce z kolcami przeze mnie tak zwane kaktusy. Kaktus 39, kaktus 40 i 41, kaktus 42. Poziom 19. Opuszczone miasto. W poziomie 19 mamy kolejne walce z kolcami, czyli kaktusy. Kaktus 43, 44, kaktus 45 i kaktus 46. Na górze mamy kaktusa 47 i kaktusa 48. To są wszystkie kaktusy w rundzie drugiej. Chwila! Wróć! To nie są wszystkie kaktusy. Nie należy zapomnieć o jednym elemencie. Jest to poziom dodatkowy, w którym
Dobry ścinają drzewa, aby Kao mógł bezpiecznie przejść dalej. Na miejsca? Gotowi? Start!
po ścięciu pierwszego drzewa akcja przenosi się dalej, a naszym oczom ukazują się kolejne cztery pnącza. Kaktusy. Zatem po dodaniu do ogólnej liczby kaktusów mamy ich 52. Teraz to są wszystkie kaktusy w rundzie drugiej. Jednak kaktusy ukośnik pnącza są jeszcze w Kangurku Kao Tajemnica Wulkanu. A propos obrażeń od pnączy w grze Kangurek Kao Tajemnica Wulkanu. W przypadku otrzymania obrażenia od pnączy, Kao dostaje obrażenie za nie każdym razem. Dodatkowo po zebraniu 30 traconych punktów zdrowia odnawiają one jedno serce.
Co przekłada się na 10 możliwych do otrzymania obrażeń. Przechodzimy do zliczania kaktusów. Kangurek Kao, tajemnica wulkanu. Poziom 5. Wichrowe wzgórze. Poziom Wichrowe Wzgórze to jedyny poziom w grze, w którym znajdują się pnącza. Dwa pierwsze kaktusy w tej części trylogii znajdują się bokiem. Kaktus 53 i kaktus 54. Reszta już jest pionowo. Kaktus 55 oraz kaktus 56. Przy okazji zestrzelone pnącze nie jest fizyczne, jak miało to miejsce w rundzie drugiej. Tu mamy ostatnie tak zwane kaktusy w trylogii Kangurka Kao, również poziomo. Kaktus 57 i kaktus ostatni. W sumie mam 58 kaktusów w całej trylogii Kangurka Kao, uwzględniając wszystkie pnącza oraz walce, z wyjątkiem takich jednych 7. Gdybyśmy liczyli, to byłoby 65 kaktusów. Zostaw łapkę w górę, jeśli film Ci się spodobał, a jeszcze jej nie zostawiłeś i masz taką możliwość. Dziękuję Wam wszystkim za wszystkie łapki w górę i za oglądanie. I już dziś zapraszam Was do kolejnych filmów na moim kanale. Ale się zrymowało. Padoberek i pozdrawiam.